Zepsułeś mi weekend!
Piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt.
Piosenka pomoże na wiele, na co dzień i jak na niedzielę, na to, żebyś patrzał weselej. Piosenka kansona da sli.
Pa, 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 pa.
Po to wiążą słowo z dźwiękiem kompozytor i ten drugi, żebyś nie był bez piosenki, żebyś nigdy jej nie zgubił, żebyś w sytuacji trudnej mógł lub mogła westchnąć z wdziękiem. Życie czasem nie jest cudne, ale przecież mam piosenkę.
Ale przecież mam piosenkę.
Piosenka jest dobra na wszystko, piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją.
Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieładną piosenkę, na ładną, niewinną panienkę. Piosenka de son, la chanson, piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt.
Piosenka pomoże na wiele, na co dzień i jak na niedzielę, na to, żebyś ty patrzał weselej, jej słowa, melodia i rytm. O! Dziękujemy Państwu bardzo. Wystąpili z olbrzymią przyjemnością Judyta Wenda, Mateusz Wiśniewski, na kontrabasie Antoni Olszewski, na pianinie cyfrowym Adam Lewańczyk. Prowadził z jeszcze większą przyjemnością Szymon Jakimek. Pięknie Państwu dziękujemy. Wszystkiego dobrego, pamiętajmy, piosenka jest dobra na wszystko, a już niebawem koncert Filharmonii, a za tydzień Meksyk w Bydgoszczy, finał lata w rytmie latino, tutaj o godzinie 18:00. Zapraszamy bardzo serdecznie. Wstęp jak zawsze bez ceny. Do zobaczenia, dobranoc.
Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieładną piosenkę, Na ładną, niewinną panienkę. Piosenka the song, la chanson, piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki biźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt.
Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak na niedzielę, na to, żebyś ty patrzał weselej. Piosenka kansona da si. Bo to wiążą słowo z dźwiękiem kompozytor i ten drugi. Żebyś nie był bez piosenki, żebyś nigdy jej nie zgubił.